Cześć! W poprzednim nagraniu udało nam się dołożyć do naszej listy pewien proces. I to już jest fajna namiastka aplikacji, bo możemy sobie spokojnie wyobrazić sytuację, w której po prostu taka lista opublikowana w Teamsach staje się punktem startu do obsługi całego procesu weryfikacji pomysłu. Natomiast możesz pójść jeszcze dalej, czy wykorzystać możliwości, jakie daje Office trzysta sześćdziesiąt pięć w zakresie tworzenia w ogóle swojego niestandardowego interfejsu. I takimi zadaniami zajmuje się brat Power Automate, który nazywa się Power Apps i podobnie jak ten pierwszy jest dostępny praktycznie dla każdego użytkownika Office trzysta sześćdziesiąt pięć. I tak jak Power Automate jest od razu zintegrowany z listami, więc po jednym kliknięciem myszy w zasadzie taką aplikację możesz zacząć tworzyć. To, co Ci pokażę teraz, to najprostszy możliwy scenariusz utworzenia takiej aplikacji. Nie będę jej mocno rozbudowywał, ale już będzie działała. I myślę, że to będzie dobry punkt do tego, żebyś rozpoczął swoje eksperymenty i przygodę z Power Appsami, bo to jest naprawdę bardzo ciekawa technologia. Jak możesz to zrobić? Po pierwsze, Power Appsy tworzą aplikacje, ale same w sobie nie przechowują żadnych danych. Dlatego tak ważne jest utworzenie najpierw takiego źródła. My mamy to już za sobą, bo przecież list dokładnie takie źródło stanowi. I możemy dzięki temu poprosić o wygenerowanie takiej aplikacji zupełnie automatycznie. Wystarczy tylko kliknąć na Power Apps i wybrać opcję Create an App. Jak już utworzysz tak jedną, drugą, trzecią, piątą aplikację w ten sposób, na pewno zauważysz, że lepszym pomysłem jest utworzenie takiej aplikacji zupełnie od zera. Natomiast jeżeli robisz to po raz pierwszy, nie widziałeś wcześniej Power Appsów, to to jest zdecydowanie najbezpieczniejsza i najszybsza metoda. Bo bardzo prosta. Wystarczy tylko nazwać swoją listę, dodawanie pomysłów, klikam Create i tak naprawdę w tym momencie pod spodem uruchamiany jest interfejs Power Apps. Power Apps łączą się do naszego źródła, czyli do naszej listy. Robią to zawsze w kontekście użytkownika, który aktualnie wykorzystuje Power Apps, tak? Pamiętaj o tym. Utworzenie samej aplikacji nie sprawi, że każdy będzie mógł z niej korzystać. Musisz zadbać o to, żeby Twoja lista była dostępna dla innych użytkowników. I to, co jest kluczowe, to fakt, że mając do dyspozycji Power Appsy, możesz w jednym interfejsie, w jednej aplikacji łączyć się do wielu list. Być może gdzieś obok, obok listy pomysłów, będziesz miał listę, nie wiem, departamentów i budżetów, które są do nich przypisane. I chciałbyś weryfikować, czy dany pomysł mieści się w założonym budżecie. Może będziesz miał dziesiątki innych list, może będziesz miał inne systemy, do których chcesz się łączyć. Power Appsy to pozwalają Ci zrobić. Ale tak naprawdę już przez tych kilka sekund wydarzyło się całkiem sporo, bo zobacz, mamy coś, co przypomina ekran telefonu. Na koniec pokażę Ci, jak to uruchomić na telefonie. Mamy oczywiście listę naszych pomysłów. W ogóle uruchommy tę aplikację. W prawym górnym rogu przycisk Play i mogę zobaczyć tutaj wszystkie swoje pomysły. Mogę kliknąć na przycisk Przejdź dalej i zobaczyć szczegóły takiego pomysłu. Mogę go skasować, czego teraz nie robić nie będę. Mogę przejść do edycji i na przykład ryzyko tutaj zmniejszmy. OK.
Świetnie. Wracam. Mam możliwość odświeżenia. Mogę poszukać nagrania. Działa, więc zobacz, mamy tak naprawdę gotowe, gotowe rozwiązanie, które już coś robi. Ja nie będę bardzo mocno go rozbudowywał. Pokażę Ci tylko kilka takich prostych trików, które możesz wykorzystać szybko, żeby zmienić wizualnie tę aplikację, żeby dodać do niej troszeczkę więcej funkcji i sprawić, żeby była przyjemniejsza dla Twoich użytkowników do wykorzystania. Po lewej stronie masz strukturę swojej aplikacji, która składa się z kontrolek. Te kontrolki mogą robić przeróżne rzeczy, na przykład wyświetlać tekst, wyświetlać takie zestawienia, ta kontrolka nazywa się galerią. Mogą wyświetlać obrazki wideo, mogą robić zdjęcia, sczytywać kody kreskowe. Więc teraz wyobraź sobie, że może nie masz listy pomysłów, tylko na przykład listę problemów na Twojej hali produkcyjnej. I każdy z elementów, który z tej hali produkcyjnej wychodzi, jest tagowany w jakiś sposób. Często tak bywa, jakimś kodem kreskowym albo Q R kodem. Możesz spokojnie taką aplikację wykorzystać do tego, żeby taki kod sczytać. Teraz to, co chciałbym zrobić w swojej aplikacji, to po pierwsze jeszcze przyjrzeć się bliżej troszeczkę jej strukturze, więc mam ekran przeglądania, to oczywiste, podglądania szczegółów i edycji. I to, co chciałbym zrobić na początek, no to może zmieńmy troszeczkę temat graficzny, bardziej odpowiada mi kolor czerwony, więc wrzućmy to w ten sposób. Mam tutaj informację o, no właśnie, zobaczcie, że Power Appsy dodały nam kolumnę edycja. Nie chciałbym takiej kolumny wyświetlać. W ogóle zobaczmy we właściwościach galerii. Tutaj zasada jest prosta. Klikasz na kontrolkę po lewej stronie, po prawej stronie, czy na ekranie głównym, po prawej stronie pojawiają się jej właściwości. I galeria, czyli to zestawienie, główna część mojego ekranu, pod przyciskiem pola i edycja pozwalają mi podejrzeć, jakie pola są wyświetlane. Więc mam opis, świetny tytuł, ekstra. Natomiast może zamiast edycji, przypomnę, to jest to puste pole, które wyświetla tylko ikonkę, um, ołóweczka, to tutaj zdecydowanie wolałbym pokazać kategorię. No i myślę, że przydałby mi się jeszcze status i koszt wdrożenia takiego, takiego pomysłu, a w zasadzie to opis jest dość długi, czy może być długi. Nie chciałbym go pokazywać w tym miejscu. Zamiast opisu pokażmy sobie może, i teraz zwróć uwagę, że robię to troszeczkę inaczej. Kliknąłem na kontrolkę i w pasku funkcji, który do złudzenia przypomina ten, który kojarzysz pewnie w Excelu, mogę po kropeczce nie tyle nawet wpisać nazwę tej kolumny, bo nawet jeżeli jej nie pamiętasz, to możesz ją po prostu wybrać tutaj z listy podpowiedzi. Moja nazywa się cena wdrożenia. Ok, świetnie. Możesz oczywiście wpływać na to, w jaki sposób wyświetlane są te dane, więc ubiorę teraz, zobacz, robię to tak jak w Excelu. Korzystam z funkcji tekst. Pozwala mi formatować tekst. Jaką ma składnię? Widzę na górze. Tekst, wartość, to już mam, przecinek i w jaki sposób chcesz sformatować teraz tę wartość. No chciałbym pokazać na przykład w jakiś rozsądniejszy sposób, koszty mogą być duże, więc powiedzmy, że do miliona złotych, więcej nie przewiduję, więc pokaż mi w cyfrach podzielonych na yy, trzy Cyfrowe segmenty. Świetnie. I do tego jeszcze dopisz, że to są złotówki, bo tak naprawdę dla SharePointa kwota to jest nic innego jak wartość. I zobacz, że mam już, mam już moje koszty. Mogę oczywiście to sobie formatować. No i zdecydowanie potrzebuję jeszcze informacji o statusie. I ponieważ we właściwościach galerii widziałem tylko trzy pola, oczywiście nie oznacza to, że tylko z tych trzech mogę korzystać. Mogę zawsze kliknąć sobie na Insert i dodać jakąś dodatkową ikonę. Niech to będzie, powiedziałem ikonę, etykietę, ikonę oczywiście też możesz dodać. Wstawiam etykietę, label, dodaje się znowu przypadkowo opis. W ogóle się tym nie przejmuję, ponieważ wiem już, jak zmieniać tę wartość, więc zamiast opisu dodamy sobie status. Status jest polem rozwijanym, dlatego muszę jeszcze powiedzieć, że z tej listy rozwijanej statusów to potrzebuję wartość tego statusu. Zgłoszony, świetnie. No i tak jak robiłem to w swoim SharePoincie, używaliśmy formatowania warunkowego, tu możesz zrobić podobnie. To znaczy, po lewej stronie od Twojego paska funkcji znajdziesz wszystkie właściwości danej kontrolki. Wszystkie. To znaczy możesz kontrolować, jak jest duża, jak się zachowuje, co się dzieje po jej kliknięciu. Ja chciałbym zmienić jej kolor czcionki, która jest użyta. Ta właściwość nazywa się po prostu kolor, więc szukam koloru. No i tutaj zamiast szarego, czy w zasadzie czarnego, podajmy sobie operację warunkową, znowu bardzo podobnie jak to jest w Excelu. If. Jeżeli aktualny element, czyli thisItem i jego status jest równy zgłoszony, to wyświetlimy to w kolorze pomarańczowym. Ok, świetnie. Natomiast jeżeli, i tutaj zagnieżdżam, bo mam trzy statusy, jeżeli ten sam status równa się zatwierdzony, no to będziemy mieli zielony. Powiedzmy, że ciemnozielony. A jeżeli nie, no to niech będzie czerwony. Oczywiście nie zatwierdzone, tylko zaakceptowane. Dlatego wszystko się zapaliło na pomarańczowo albo czerwono. Akceptowany. Zwróć uwagę, bardzo szybko mogę to poprawić. Jest zaakceptowany. Dodatkowo możesz tutaj wykorzystywać podobną logikę jak w, jak w SharePoincie, w formatowaniu warunkowym, podobno jak w Excelu. No ja bardzo lubię na przykład ikonki, więc chciałbym dodatkowo te, które są zaakceptowane, w jakiś sposób wyróżnić, więc dodam ikonkę, która o, powiedzmy, że będzie prezentowała, tylko muszę to zrobić w galerii, która będzie prezentowała w sposób no już jednoznaczny, że dany element jest zatwierdzony. Poszukajmy tej ikonki, gdzieś się mi schowałaś.
No, może być buźka. Ok. No i ta ikonka, myślę, że powinna być cały czas zielona. Natomiast no, nie chciałbym, żeby była pokazywana na wszystkich elementach, tylko tych, które są zatwierdzone. I pokazuję Ci teraz drugi przykład, tak naprawdę wykorzystujący tę samą mechanikę. Bo co chcę zrobić? Chcę teraz zmodyfikować w sposób warunkowy inną właściwość mojego, mojego obiektu, jakim jest ikonka, to znaczy to, czy jest widoczna, visible. No i tutaj sprawa prosta, sprawdzę tylko, czy dany element jest zatwierdzony. Nawet nie potrzebuję operacji if. Po prostu zapiszę prosty warunek, jeżeli status jest zaakceptowany. To wtedy pokazuj, a w pozostałych ikonka zniknie. Możesz dodawać oczywiście tutaj ikony, zmieniać wiele, wiele ustawień, do których zachęcam Cię, przejrzyj właściwości poszczególnych kontrolek. Naprawdę można tutaj spędzić dużo, dużo czasu, ale nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żebyśmy relatywnie szybko doszli do jakiegoś fajnego efektu. Widzę tutaj, że jeszcze cena troszeczkę wchodzi mi na tytuł, więc troszeczkę ją obniżymy. Świetnie. No i teraz zobaczmy, co się dzieje dalej. Na ekranie podglądu mamy znowu pewien wybór właściwości danego elementu. Tutaj kontrolka, która jest wykorzystywana, nazywa się formularz, bo tak jak galeria pokazuje nam zestawienie wielu elementów, tak formularz pokazuje nam właściwości jednego z nich. Zasada działania jest podobna. Tutaj także mam pola. Zobacz, jeżeli chcesz jakieś ukryć, po prostu je usuwasz. Jeżeli chcesz dodać dodatkowe, śmiało dodajmy na przykład przez kogo była stworzona, kiedy była stworzona, jaki jest status. Wystarczy tylko pozaznaczać te właściwości i, i mamy. I dokładnie ta sama historia z formularzem edycji, natomiast tutaj chciałbym zadbać o to, żeby nie można było edytować danych, których edytować nie chcemy, no albo nie powinniśmy. Więc zobaczmy, jakie mamy tutaj pola. Wydaje się, że wszystko jest ok. Mamy tytuł, opis, cenę wdrożenia. Na przykład opis możemy zmienić w, we właściwościach każdego z pól na inny sposób wyświetlania, więc możesz wyświetlać jako wiele wierszy tekstu. Świetnie, no w opisie to jest akurat potrzebne. Mamy załączniki oczywiście, to jest zwykła funkcjonalność SharePointowa, to wszystko jest tutaj obsługiwane. Więc tak naprawdę mam te proste modyfikacje już zrobione. Moja aplikacja już działa. Pokażę Ci później, jak można zbudować troszeczkę bardziej za-, zaawansowaną. Natomiast nawet takimi prostymi rzeczami, prostymi krokami w kilka minut jestem w stanie utworzyć już coś ciekawego, które znowu rozszerza możliwości list, bo teraz będę mógł z tymi listami pracować w dedykowanej aplikacji. Tylko zadbam o to, żeby zapisać moją aplikację, opublikować ją. Możesz oczywiście Tylko proszę, nie spędzaj na tym zbyt dużo czasu. Zadbać o odpowiedni wizerunek swojej aplikacji, czyli podać jej opis, nazwę, ikonkę. Na końcu musimy taką aplikację zapisać. Oczywiście ona jest zapisywana do chmury, do Power Appsów. Opublikować. Publikowanie to jest udostępnienie przez autora swojej aplikacji innym użytkownikom. Tymi użytkownikami mogą być tylko administratorzy platformy Power Apps, chyba że daną aplikację jeszcze udostępnią. Więc zapisujesz, publikujesz, udostępniasz. Udostępnić, czyli wskazać osoby, które mogą z niej korzystać. Mogę wszystkim, mogę konkretnym osobom. Ja po prostu udostępnię swoją aplikację wszystkim użytkownikom swojej organizacji. Aplikacja opublikowana, więc teraz przełączmy się na powrót na naszą listę i pokażę Ci kawałek interfejsu swojego telefonu i spróbujemy coś do naszej listy dodać. Ok, świetnie. Widzisz teraz na ekranie telefon, który trzymam teraz w dłoni. Korzystam z iOS, ale oczywiście dokładnie analogicznie będzie działało to na Androidzie. Uruchamiam aplikację Power Apps. Jest to darmowa aplikacja, możesz ją ściągnąć ze sklepu, po prostu. Jedyną rzeczą, jaką musisz zrobić, to jest po prostu zalogować się w aplikacji na swoje konto Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Wszystkie opublikowane i dostępne dla Ciebie aplikacje będą widoczne na głównym ekranie. Możesz nawet taką aplikację przypiąć jako oddzielny kafelek na swoim telefonie, no albo uruchamiać ją bezpośrednio stąd. OK. I zobacz, że mam dokładnie ten sam układ, który przed chwilą sobie projektowałem w Power Appsach, mimo że naprawdę nie zainwestowałem tu dużo czasu, nie o to chodzi. Spróbujmy sobie dodać nowy pomysł. Klikam plusik, tytuł, opis, cena wdrożenia pięćdziesiąt tysięcy, kategoria I T, uzupełniam po prostu formularz. Oczywiście zwróć uwagę, że tutaj aplikacja wykorzystuje też interfejsy czy to iOS-a, czy Androida, więc w momencie, kiedy mam podać wartość liczbową, to moja klawiatura się zmieni odpowiednio. Ryzyko jest duże, siedemdziesiąt pięć procent, done, zapisuję. No i pod spodem to już możemy zminimalizować. Zobacz, wskoczyła automatycznie, nawet nie musiałem odświeżać mojego widoku. Wskoczyła automatycznie nowa, nowy pomysł, jest bardzo drogi, jest oczywiście w trybie zgłoszonym, więc pamiętasz, co robiliśmy na poprzedniej lekcji. Na poprzedniej lekcji dodawaliśmy do tego proces. Więc teraz zobacz, że w tym momencie uruchomiliśmy pewną sekwencję zdarzeń. Popchnęliśmy pierwszy kafelek z naszego domina. Jak długi będzie ten łańcuch zdarzeń, to już zależy w stu procentach od Ciebie. Poczekajmy na Power Automate'a. Jest. No i ten pomysł jest zdecydowanie za dro-, za drogi. Pomysł odrzucony.
Zmienił swój status, <laughs> więc mamy już całkiem prosty, zgrabny, ale działający i wykorzystujący wiele elementów projekt, który jesteś w stanie zrealizować między poranną kawą a lunchem. I tak naprawdę do tego Cię zachęcam. Metodą małych kroków poszukaj jakiegoś prostego procesu. Na pewno będzie on zawierał jakieś dane. Te dane zachowuj na listach i wokół tego wiesz już, z jakich elementów możesz skorzystać, aby rozbudować to naprawdę w ciekawy sposób. To nie wszystko. W następnych nagraniach po-, pokażę Ci, jak możesz jeszcze, jak może wyglądać troszeczkę bardziej rozbudowana aplikacja i troszeczkę bardziej rozbudowany szablon formatowania warunkowego dla Twojej listy. Do zobaczenia.